Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam bardzo serdecznie z Pompejów, sanktuarium, które widać za mną na ekranie, jeśli ktoś ogląda podcast na wideo, na YouTube. A jeśli nie, to musi mu wystarczyć to zapewnienie, że pogoda jest przepiękna, mimo że mamy połowę listopada, że jest ciepło i słonecznie. Moi drodzy, w naszym podcaście pompejańskim czytamy świadectwa różańcowe i świadectwa nowenny pompejańskie. Dzisiaj mam dla Was świadectwo, które ukazało się w siedemdziesiątym siódmym wydaniu naszego czasopisma, czyli najnowszym. Napisała je Grażyna, a tytuł mówi tam za siebie. Lekarz, odczytując wyniki, nie mógł uwierzyć w to, co widzi. Przeczytajmy. Słowa świadectwa Grażyna początkowo kieruje do Pana Jezusa. Pisze: Panie Jezu, któryś rzekł, proście, a otrzymacie, szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, a będzie wam otworzone. Słowa te wypełniły się dokładnie wtedy, gdy prosiliśmy, szukaliśmy i pukaliśmy do Twojego miłosierdzia za pośrednictwem Maryi w nowennie pompejańskiej o zdrowie dla Asi. Było to w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, gdy moja siostrzenica Asia dowiedziała się, że ma plamy na płucach. Diagnoza brzmiała: to nic groźnego, tylko trzeba być pod kontrolą. Asia postanowiła usunąć tę chorą część płuc. Po operacji okazało się, że to nowotwór złośliwy. Ta wiadomość wywróciła do góry nogami całe nasze życie. Pojawiły się lęk i rozpacz i pytanie, gdzie szukać ratunku. Asia ma trzydzieści osiem lat. To żona i matka dwóch kilkuletnich chłopców. Widziała nadzieję tylko w modlitwie, modlitwie o powrót do zdrowia. Wiedziała, że ja dwa razy byłam wysłuchana. Modlę się nowenną i tylko w Maryi widziała nadzieję. Odmówiłyśmy cztery nowenny pompejańskie. My, trzy siostry i Asia. W styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku miała badania i okazało się, że są przerzuty na całe płuca, jest też guz na nadnerczu. Pamiętam naszą rozpacz i brak nadziei, że pokona chorobę. Nie byłam w stanie pocieszyć Asi, bo sama byłam bez sił do życia i tylko modlitwa dawała mi chwilę ukojenia. Gdy modliłam się przed obrazem Jezusa Miłosiernego, mój wzrok padł na słowa: Jezu, ufam Tobie. I wtedy usłyszałam: ale Ty mi nie ufasz. Spojrzałam na obraz i poczułam, jakby, jakby wstąpiła we mnie siła i wiara, aby jeszcze raz się modlić nowenną pompejańską z większym zaufaniem. Jedna z naszych sióstr zwątpiła w moc modlitwy, widząc stan zdrowia Asi.
Datę rozpoczęcia nowenny wybrała Asia. Zaczęliśmy w Dzień Bożego Miłosierdzia, a skończyliśmy w Boże Ciało. Nowenna pompejańska ujęta jakby w ramiona Jezusa. W tym samym, w tym samym czasie zaczęłyśmy odmawiać koronkę do Najświętszego Serca Jezusa, którą odmawiał ojciec Pio w intencji ludzi, którzy prosili o modlitwę. Obiecałyśmy, że gdy Asia wyzdrowieje, będziemy odmawiać ją do końca naszego życia i dotrzymujemy danego słowa, modląc się tą modlitwą. I znów po upływie pół roku Asia ma prześwietlenie. Wyniki są piątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Był to pierwszy piątek miesiąca, dzień poświęcony Jezusowi. Lekarz, odczytując wyniki, nie mógł uwierzyć w to, co widzi i powiedział wprost, że to chyba cud, bo inaczej nie można tego wytłumaczyć. Mam S M S od Asi z tego dnia. Ciociu, mam mnóstwo emocji. Czuję, że dostałam tak ogromną łaskę od Boga, że Bóg zechciał akurat mnie dotknąć swoim uzdrowieniem, swoim miłosierdziem i dobrocią. Właśnie mnie. To takie cudowne, niesamowite uczucie. Nie mam słów, które by oddały to, co teraz czuję. Ciociu, zniknęły guzy, które były od roku. Zniknęły z płuc i z nadnercza. Bóg jest wielki i czyni cuda. Cóż więcej można powiedzieć? Wytrwała modlitwa otwiera miłosierdzie Boże. W tym roku minął rok od uzdrowienia Asi. Jest zdrowa i wraz z mężem i synkami dziękują każdego dnia, że są razem. Mają piękną kapliczkę Maryi, którą postawili jeszcze w czasie choroby Asi. Najukochańsza Matko, wybacz, że dopiero teraz piszę to świadectwo, które obiecałam, gdy nowenna pompejańska będzie wysłuchana. Maryjo, Ty wiesz, jak trudno mi ująć to w pisaniu, łatwiej mówić słowami. Matko Boża, Ty wiesz najlepiej, że szerzę nabożeństwo Różańca Świętego, aby i niegodni, tak jak i my, grzesznicy, z zaufaniem do Ciebie się udawali i do samego końca ufali. Najukochańsza Maryjo, wiemy, że w tych nowennach naszym wsparciem był Jezus, który nam wskazywał drogę, dodawał sił i podnosił, gdy już myśleliśmy, że wszystko jest stracone. Różaniec, modlitwa wytrwała i całkowite zaufanie to droga, którą wskazuje Maryja do miłosierdzia swego Syna. Zakończę moim codziennym westchnieniem. O mój Jezu, kocham Cię, o mój Jezu, wielbię Cię, o mój Jezu, sercem i duszą pragnę Cię. Maryjo, Matko moja, jestem cała Twoja. Podpisane Grażyna. Moi drodzy, Wiecie, że komentuję te świadectwa, które są nadsyłane przez czytelników, ale tutaj jakikolwiek komentarz jest zbędny. To świadectwo mówi o zaufaniu mimo wszystko, mimo że się wszystko pogarszało, wydawało się, że nic nie lepiej, a jednak więcej wiary. Tutaj nam w tym świadectwie podkreśla Grażyna, bądźcie wierzący, wierzcie w to, o co się modlicie. Pan Jezus wskazuje jej drogę, dodaje sił, podnosi, gdy już wszystko wydawało się stracone. Różaniec to modlitwa wytrwała, to całkowite zaufanie, to droga, którą wskazuje Maryja do miłosierdzia swego Syna. Ale jest jeszcze jeden aspekt. Przede wszystkim trzeba pisać świadectwo i zachęcać innych do różańca, jak to podkreśla Grażyna, aby inni, niegodni tak jak i my, grzesznicy, sięgali z zaufaniem po różaniec. Cieszyli się tą modlitwą, radowali w niej, wielbili przez nią Pana Boga. No i moi drodzy, wypraszali łaski. Tak wielu z nas sięga po różaniec właśnie w oczekiwaniu na potrzebne łaski i ta nadzieja pcha ich do tej modlitwy. I niech tak będzie. Czasami wydaje nam się niektórym, którzy są bardziej już okrzepli w wierze, że to małostkowe podejście, że jak trwoga to do Boga, że te małe rzeczy w tej modlitwie zauważamy, a nie wielkie. Ale zobaczcie, nie od razu Rzym zbudowano, jak mówi przysłowie. Tak też jest z pobożnością i z wiarą ludzką. Ona wzrasta, ją się buduje, ją się kształtuje. I znam mnóstwo osób, które modli się nowenną pompejańską, która może tak pragmatycznie podeszła do tej modlitwy, ale dzięki niej odnaleźli swoją duchowość i swoją drogę do Pana Boga. Poprowadziła ich sama Maryja. To tyle, co chciałem Wam sprzed sanktuarium w Pompejach powiedzieć, przeczytać właściwie tego najnowszego wydania Królowej Różańca Świętego. Dzielcie się swoimi świadectwami, przysyłajcie do naszej redakcji. Czekam na te wasze świadectwa. Tak jak Grażyna, jeśli odmawiacie nowennę pompejańską, to obiecujecie, że będziecie się dzielić świadectwami o otrzymanych łaskach, a głosem Matki Bożej Pompejańskiej w Polsce jest właśnie to czasopismo Królowa Różańca Świętego, które, zobaczcie, w każdym numerze na okładce ma właśnie Matkę Bożą Pompejańską. To tyle, co Wam chciałem powiedzieć. Znikam, bo spieszę się do kościoła na nabożeństwo. Pozdrawiam Was wszystkich sprzed sanktuarium w Pompejach, tego przepięknego miejsca. Zapraszam na nasze pompejańskie pielgrzymki i bądźmy w kontakcie na stronie pompejańska kropka królowa kropka p l. Znajdziesz wszystkie potrzebne pompejańskie informacje o tej wspaniałej, szerokiej duchowości, której nowenna pompejańska jest tylko jednym z wielu elementów.
Dziękujmy Matce Bożej, dziękujmy dobremu Bogu za wszystko, co otrzymujemy. Do zobaczenia. Marek Woś, redaktor naczelny.